Czy dalibyście za Cuprę 300 tysięcy złotych? Za tą ja bym zapłacił. Już Wam tłumaczę dlaczego. To jest limitowana edycja Cupra Terramar VZ w wersji America's Cup, czyli kolaboracja celebrująca wydarzenie regaty. Natomiast ta specka jest dopchana praktycznie pod korek i tu macie 300 tysięcy złotych. Primo, ten lakier Enceladus Grey kosztuje normalnie około 10 tysięcy. Takie felgi musielibyście około 6 tysięcy dopłacić za kapcie, które są w teorii bardziej sportowe, 1,5 tysiąca złotych. Dodatkowo macie tutaj lepsze, większe heble o średnicy 37,5 cm od Akebono. To koszt 11,5 tysiąca złotych. Pod maską znajduje się dwulitrowa jednostka, 265 koni, 5,9 sekundy. To macie oczywiście tutaj w standardzie, natomiast doposażona jest jeszcze w skrętne LEDy typu Matrix. Panorama, normalnie musielibyście jeszcze szóstkę dorzucić, tu macie to już w standardzie. Te fotele są dedykowane tej wersji. Tapicerka nazywa się Moonslate i również musielibyście za nią dorzucić ekstra. Standardowy Terramar z tym silnikiem kosztuje 250 tysięcy złotych, ale tą edycję macie tylko 10 alokacji na Polskę i dlatego uważam, że jak najbardziej warto.